Hej, dzisiaj mamy premierę zdrapki za dziesięć złotych, premia siedem siedem siedem. Z wyglądu podobna do Big i Boom. I zasady takie same. Szukamy siódemek. Jak znajdziemy dwie, no to podwajamy. Trzy to potrajamy. Jak jedną, no to zostaje jak jest. I mam zdrapki z numerem trzecim i czwartym. I wzięłam tylko dwie sztuki, bo jakoś tak, jeśli chodzi o takie premiery, czy takie zdrapki jak za złotówkę, to za dużo nie biorę. Dzisiaj wzięłam dwie, wydałam dwadzieścia złotych i zobaczymy, co to będzie. Oby coś fajnego wpadło. A stopnia no to mamy takie, nawet ciekawe, ale jeśli lotto jeszcze by mogło coś dać, no ale to drapiemy i na końcu coś powiem na temat konkursu. Yy, powiem tak, że nie padła jeszcze dobra odpowiedź. To tyle. No to do zobaczenia na drapingu. Tu zaczynamy od zdrapki z numerem trzecim, no i szukamy siódemek. Zobaczymy, czy jakieś znajdziemy. Fajnie by było. Mamy cytrynę, garnek i winogrono. Nic nie jest siódemką. Dalej szukamy. Ale trafiliśmy na monety. Worek i podkowę. Zastanawiam się, czy jeszcze będzie kiedyś wznowienie czarnego konia za dwa złote. Lubiłam tą zdrapkę i nawet kilka razy w niej coś ciekawego wygrałam. Arbuz, worek i jabłko. No, siódemki póki co nie ma. Złoto, podkowa i pik. Bank. W banku Lotto trzyma nasze pieniądze. Przez te pustaki trochę im się uzbiera. Arbuz, koniczyna. Pikawa, pomarańcz i chyba ananas. Ananas. Ananas nie patrzy. Chyba nie będzie tutaj tej siódemki. Tak mi się coś wydaje. Niestety. No, chyba nie będzie.
Jeszcze nie oglądałam waszych premier, tylko e, obejrzałam make-upa. No niestety nie poszło za dobrze. E, no może sami zobaczcie, ale myślę, że już dużo osób obejrzało, więc e, zrewanżuję się i wpadnie jakaś wygrana, oby. Tego make-upowi życzę i zobaczymy. Nie ma co się poddawać, bo właśnie mamy siódemkę, a myślałam, że będzie pusta zdrapa, więc póki co mamy minus dyszkę. Minus dyszkę, więc jest ok. No, o ile to jest dyszka, no nie spodziewałam się czegoś więcej, bo nawet tej siódemki się nie spodziewałam. A jednak. A jednak, jednak. No to mamy jedną siódemkę. A tutaj mamy dyszkę. No fajnie. Nie spodziewałam się. Więc tutaj mamy kolejną. No i szukamy, może ta siódemka się znowu pojawi w przedostatniej grze, no. Fajnie, fajnie. Tu mamy owocowo. Tu już mniej owocowo. Tu szlachetnie bardziej. Poza tym winogronem. No, tutaj mamy tak mieszane. A tu już totalnie wymieszane. Ale siódemki nie ma. Dobrze, że tam była to już. O, a tu mamy owocowo. A tu nie owocowo. Szukamy siódemki. I czy ją znajdziemy tutaj? Może znowu zaskoczy nas zdrapka i będzie przedostatnim. O, no jest. No to mamy za darmo draping. No fajnie, w poprzednim, w poprzednim filmiku też tak było. Za darmo, więc. O, jest plusik dzisiaj. Jest plus. O, i to jaki. Mamy trzy siódemki, czyli minimalnie trzydzieści złotych. Wow. Wow, wow, wow. Fajnie.
No, trzy siódemki są. Przybliżymy, bo aż to tak ładnie wygląda. No, poza tym, bo tak nieładnie wydrapałam. Ale siódemki są. Uwaga, uwaga. Mamy dyszkę, czyli trzydzieści złotych. No to ładnie. I plus jedna tutaj. Czyli czterdzieści złotych łącznie, a dwadzieścia złotych na plusie. Cieszę się bardzo. Będzie akurat na kupienie takiej pewnych zdrapek, bo mam pomysł na właśnie pomysł na taką, w sumie nie powiem. Niedługo może wstawię ten filmik, bo właśnie zbieram te zdrapki, zbieram. Jeszcze mi trochę brakuje. No ale dobra. Teraz powiem coś na temat konkursu. Ale to może za chwilkę. Obejrzyjcie teraz podsumowanie. Ok, jestem. A więc tak, dużo osób i nie wiem dlaczego, czy kiedyś powstała <laughs> jakaś plotka, nie wiem, ktoś może napisał, może zwrócił się do mnie tym imieniem, nie wiem, bo bardzo dużo odpowiedzi padło na jedno imię i to właśnie takie pewne odpowiedzi, takie wręcz stwierdzające, że tak faktycznie mam na imię. Chodzi mi o imię Paulina. Nie, nie mam na imię Paulina. I żadna odpowiedź jeszcze nie była trafiona, ale tutaj akurat się nie dziwię, bo no wiadomo, ile jest imion. Może wam się nie podoba taki konkurs, ale myślę, że to też taka jest zabawa, tak trochę poczekać, zobaczyć, komu się uda. To tak jak trafić właśnie główną w lotku. Więc trochę poczekacie, ale myślę, że to nie szkodzi, bo prędzej czy później nagroda i tak dojdzie do was, do, do tej osoby, która odgadnie. Więc umówmy się tak, że pod każdym filmikiem nowym yy, będziecie mogli napisać znowu kolejną propozycję imienia. Już oczywiście nie powtarzamy tych imion z wcześniejszych filmików, no bo skoro nie padła tam prawidłowa odpowiedź, no to po co marnować kolejną. I jak się tak nie będzie udawało, no to tak pod każdym nowym filmikiem kolejne imię. Na przykład jak ktoś napisał w poprzednim właśnie Paulina, no to może mieć kolejną szansę i w tym, pod tym filmikiem, pod, no, pod premierą tą, może napisać kolejne imię, które typuje. Ja nie będę nic podpowiadać, bo jak podpowiem na jaką literę, no to będzie zbyt łatwo.
Ale też moje imię nie jest takie nie wiadomo jakie wymyślne, żebyście nie odgadli. Po prostu myślę, że potrzeba czasu do tego. I zmieniłam troszkę zasadę, bo napisałam, że nie mogą wziąć udziału osoby niepełnoletnie. I w sumie mogą, ale wtedy nie wygrają zdrapek, tylko na przykład słodycze. Myślę, że tak, słodycze. Więc mogą się zgłaszać osoby nawet niepełnoletnie, poniżej osiemnastu lat, nie szkodzi. No tylko, że wtedy będą jedynie słodycze. A tak ogólnie dla pełnoletnich proponuję, proponuję to i to. Ale to już mówiłam. No to co, zgadujcie dalej. Yy, może, żeby było łatwiej, to Wam wypiszę, jakie imiona odpadają. A z tych takich najładniejszych imion, które napi- napisaliście, to mi się podobało imię Michalina od Mary i Mario właśnie. Takie jedno było imię, jakie jeszcze by była? Wiktoria. Też się uśmiałam, bo właśnie napisał to Oliwier, a stwierdził to jakoś tak, wywnioskował po głosie, więc no, poprawił mi humor tym, tym co napisał. Pozdrawiam właśnie, Oliwier L L. Wpadajcie do niego, ma fajne filmiki. Pomysłowy chłopak, naprawdę. Do Mary i Mario oczywiście też wpadajcie. Śmieszni są bardzo, zawsze jest zabawnie. Ale to u Mary i Mario to wy jesteście na pewno, więc co ja tu mówię. Ale jakieś tam filmiki możecie obejrzeć, łapkę dać. Zawsze to coś, zawsze to tak miło właśnie, jak ktoś zagląda. Nawet nie pod tymi najnowszymi filmikami, tylko jak gdzieś tak poszukać tych dalszych filmików, co już kiedyś było, na przykład dwa miesiące temu, to też tak fajnie się ogląda. Ja tak lubię właśnie wejść do kogoś i oglądać te starsze też. No, póki co myślę, że w sobotę będę nadrabiać filmiki wasze, bo mam jeszcze pełno do nadrobienia. Na przykład Natko drapiemy, dawno u Ciebie nie byłam, ale wejdę na pewno. W sobotę czy tam w niedzielę będzie więcej czasu, no to wejdę. Ok, to ja się biorę za naszykowanie listy z imionami, które już odpadają, więc tych imion lepiej nie pisać, no bo po co sobie marnować szansę. Więc każdy filmik to będzie jedno imię, które możecie napisać. Jak się nie uda, no to ogłoszę to znowu w kolejnym filmiku. No i wtedy zobaczymy, co dalej. A może akurat ktoś zgadnie, odgadnie. No, czekam na to. Chociaż fajnie to też wygląda, jak się tak typuje i typuje. Ja lubię takie właśnie zgadywanki. Zawsze się fajnie przy tym bawię. No ale jeśli wy nie lubicie, no to szkoda, bo nie chcę tak właśnie tak na szybko zrobić. Będą łatwiejsze konkursy w przyszłości, a póki co musicie się pomęczyć. No to dzięki za oglądanie i pa! Jeszcze Wam pokażę te Imiona, które właśnie odpadają, są to Paulina, Patrycja, Aneta, Marta, Wiktoria, Anna, Michalina, Natalia, Milena, Monika, Gosia, Maria, Justyna, Dominika. Oczywiście Gosia, no to Małgorzata, no chyba wszyscy wiemy, o co chodzi. Tak samo Anna, Ania. Nie, chodzi mi po prostu, czy tam napiszecie zdrobniale, czy nie, to nie szkodzi. Mm. Jeszcze podobało mi się właśnie z imieniem Aneta, że właśnie kombinowaliście planeta Aneta. Kilka osób tak fajnie napisało. No i fajnie, że coś tam kombinowaliście. Planeta Aneta ma to sens, ale akurat nie mam akurat na imię Aneta. Ale kombinujcie, kombinujcie. A raczej zgadujcie, bo myślę, że nie wykombinujecie nic. W komentarzach też nic nie pisałam, w poprzednich filmikach też nic nie mówiłam, no bo już miałam taki zamiar z tym konkursem, żeby go zorganizować, więc musiałam się pilnować, żeby się nie wygadać. No, póki co czekam na wasze kolejne typowania imion. No to pa.